Nie zajdę, co?
Jesteśmy właśnie w Olimpii, przyjechaliśmy. Olimpia była ośrodkiem kultu Zeusa. Była tutaj za mną najsłynniejsza świątynia poświęcona Zeusowi. W tej świątyni stał trzynastometrowy posąg Zeusa. Był posąg dłuta Fidiasza. Zeus siedział tam na swoim tronie i piastował władzę.
I zapomniał pan powiedzieć, co się stało z tą rzeźbą Fidiasza.
I wyczytałem, że rzeźba Fidiasza potem została przewieziona do Konstantynopola i gdzieś wyczytałem też, że potem podobno spłonęła, ale coś mi się to dziwne wydaje, bo z czego ona by była zrobiona, jakby miała spłonąć. No ale może, nie wiem.
Może z drewna?
A to jest, yy, to są biura Fidiasza. Tutaj jego pracownia, podobno.
Podobno.
Naprzeciwko właśnie świątyni Zeusa.
Ale nie widzę tabliczki.
Jesteśmy właśnie w Olimpii, na stadionie olimpijskim, gdzie
Jedynym prawdziwym stadionie olimpijskim.
na prawdziwym stadionie olimpijskim, gdzie w siedemset siedemdziesiątym szóstym roku rozpoczęła się i narodziła idea Igrzysk Olimpijskich i trwała przez wieki. Dopiero Teodozjusz pierwszy Wielki, nie wiem czemu nazwany Wielkim, w trzysta dziewięćdziesiątym czwartym roku naszej ery zakazał przeprowadzania Igrzysk Olimpijskich. Ale ponieważ idee są nieśmiertelne, to w czasach nowożytnych znowu odrodziła się idea Igrzysk Olimpijskich i tak mamy do dziś, co cztery lata gdzieś na świecie robione są Igrzyska Olimpijskie. No już nie tu, jak widać, ale to było pierwsze.
Ale pierwsze nowożytne odbyły się w Atenach, ponieważ Olimpia była całkowicie zrujnowana po trzęsieniach ziemi, zrównana z ziemią.
Pierwsze nowożytne igrzyska.
I jak się nie mylę, pan Marek to najwyżej poprawi w napisach, w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku pierwsze nowożytne się odbyły.
Jakoś tak, gdzieś w tym okresie. Proszę bardzo zobaczyć, jak to wygląda. Otwieraj drzwi. Proszę bardzo. Pierwsza instalacja alarmowa w starożytności.
Automatyzacja w budynku na świecie.
O.
Otwierają się faktycznie.
Otwierają się drzwi, proszę bardzo. Płonie. O, płonie ogień i drzwi się otwierają.
Jest.
No świetne, no pierwsze otwierane drzwi na świecie.
Bo jak to działało?
Kiedy to było? Trzeci wiek przed Chrystusem. Proszę bardzo.
It was an invention.
A my wtedy siedzieliśmy na drzewie i banany prostowaliśmy.